Cześć, witam Was bardzo serdecznie i zapraszam do Krakowa już trzeciego czerwca, dlatego że przez cały dzień będę miał ogromną przyjemność, zarówno emocjonalną, bo miejsce uwielbiam i ludzi znam, jak i merytoryczną, uczyć Was na temat tego, dlaczego sprzedaż jest najważniejszą umiejętnością przyszłości. I niezależnie od tego, czy jesteś handlowcem z doświadczeniem, który zęby zjada na tym, w jaki sposób sprzedawać i w jaki sposób konwertować prospektów w klientów, w jaki sposób wspierać tych, którzy Twoimi klientami są, po to, żeby zwiększać portfolio ich zakupów i zarabiać jeszcze więcej, jak również w odpowiedni sposób budować relacje. Czy też jesteś kimś, kto oficjalnie ze sprzedażą nie ma nic wspólnego, ale tylko oficjalnie, bo nieoficjalnie ma każdy z nas. Jeżeli jesteś rodzicem i chcesz przekonać dziecko do tego, żeby kurteczkę nałożyło albo pracę domową odrobiło, to musisz je w odpowiedni sposób przekonać, a co za tym idzie, przedstawić ofertę wartości. Jeżeli życzysz sobie, żeby twój mąż poza tobą jako żoną nie widział świata i był z tobą do końca życia, to musisz umieć opowiadać określonego rodzaju historię, a więc znowu przekonywać go do siebie, bo z tego punktu widzenia każdy z nas jest jakiegoś rodzaju ofertą, która ma określonego rodzaju wartość. Jeżeli jesteś pracodawcą, to z całą pewnością motywujesz swoich pracowników do tego, żeby się zmieniali, żeby chcieli wykonywać zadania i mieli swoje własne zaangażowanie, a jeżeli jesteś pracownikiem i chciałbyś na przykład więcej zarabiać, to bez dwóch zdań musisz wiedzieć, w jaki sposób przekonywać szefa do tego, żeby się z tobą zgodził i żeby patrzył na świat w podobny jak ty sposób. Wszędzie jest sprzedaż i wszystko jest sprzedażą. Umiejętność spojrzenia na nią z punktu widzenia życiowego jako fundamentalnej umiejętności, fundamentalnego zasobu, który jest potrzebny każdemu z nas, niezależnie od tego, czy w sprzedaży siedzimy bezpośrednio, czy też nie, ile lat w niej siedzimy, czy dopiero jesteśmy początkujący, jest niezwykle istotna. I dlatego zdecydowałem się podróżować po całym kraju i nie tylko, bo również jeździmy z tymi kursami za granicę. I w czasie konferencji, które cieszą się niezwykłą popularnością i zbierają zawsze ogromne rzesze adeptów fachowej, merytorycznej, psychologicznej wiedzy, dzielić swoimi doświadczeniami wieloletnimi z rynków zarówno polskich, jak i międzynarodowych tym, czym sprzedaż jest, w jaki sposób funkcjonuje i dawać zestaw wybranych, niezwykle skutecznych, praktycznych technik z zakresu robienia pierwszego wrażenia po to, żeby mieć możliwość budowania relacji, z zakresu budowania zaufania i tego, żeby mieć możliwość skonstruowania związku pomiędzy tobą a przyszłym klientem i z zakresu zamykania sprzedaży. Każdy z Was będzie mógł się tam odnaleźć w kontekście swoich własnych, zindywidualizowanych potrzeb i gwarantuję, zresztą ktokolwiek z Was mnie zna, wie, że jest to absolutnie pewne, że będzie po pierwsze świetna zabawa, po drugie doskonałe, merytoryczne, praktyczne narzędzia i po trzecie inspiracja, która jest ważna do tego, żeby wyjść i zmienić swój świat, a daj Panie Boże również świat zdecydowanie większy, czyli swojej rodziny, swojego rynku, swojej firmy oraz Polski. Do zobaczenia trzeciego czerwca w Krakowie. Z ogromną przyjemnością wracam do tego miasta. Cześć!